Dlatego chciałem senatorom tych poprzednich kadencji bardzo serdecznie, bardzo gorąco podziękować za Państwa determinację, za Państwa uwagi, za włączanie się w dyskusję, za Państwa mądrość, która prowadzi, prowadziła naszą uczelnię przez te osiem lat. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za wszystko, co zrobiliście dla naszej Alma Mater.
Panie rektorze, drogi Andrzeju, wielka to była przyjemna współpraca z tobą, ale wierzę, że to jest nowy element tej współpracy, nowy rozdział tej współpracy i z pewnością wracać będziemy do rektora seniora, podobnie jak do innych rektorów seniorów, prosząc o wsparcie, pomoc, radę, ponieważ, jak wspomniałem, funkcję rektora traktuję jako odpowiedzialność, zobowiązanie, ale służenie społeczności, a nie sposób dobrze tego zadania wykonywać wtedy, kiedy nie pytamy o radę tych, którzy przed nami te ważne, odpowiedzialne, ale niezwykle wymagające funkcje sprawowali. Raz jeszcze bardzo serdecznie dziękuję jako wyraz wdzięczności, wyraz sympatii dla pana rektora, ale też zobowiązanie pana rektora do dalszej aktywnego udziału w życiu uczelni, prosić o przyjęcie tego skromnego prezentu, który w imieniu swoim, swoich współpracowników chciałem przekazać na ręce pana rektora. To jest ten łańcuch, który symbolizuje władzę, a w tym momencie, wręczając ten, to, ten upominek, oznacza równocześnie chęć dzielenia się władzą, tak z panem rektorem, jak i całą społecznością. Panie rektorze, będę zobowiązany, jeżeli pan rektor senior zechce przyjąć ten podarunek.